Cześć wszystkim, tutaj Ktosiek. Dzisiaj wieczorem właśnie po przycince akwarium. Wczoraj robiłem przycinkę i akwarium w nowym miejscu. No i prezentuje się naprawdę, naprawdę fajnie. Jestem bardzo zadowolony z tego. Tutaj ma też akwarium troszkę ciemniej, ale stan roślin w tej chwili to tutaj w tym akwarium jestem naprawdę bardzo zadowolony. Tam z tyłu jeszcze jest Hetera, Thera, ale jest przycięta i tylko mniejsze, troszkę tło widać, ale pozostałe też rośliny fajnie to no normalnie wczoraj musiałem pół wiaderka roślin tak jakby z tego wyciągnąć, bo już ryby nie miały gdzie pływać. I jestem bardzo zadowolony z tego. Tutaj wszystko jest w porządku. Tutaj trawniczek zaczął ostatnio fajnie też już rosnąć. Tutaj polysperma, tu ta roślina bardzo fajnie, ona bardzo powoli rośnie. Są tutaj jakieś takie niedobory w tej roślinie, ale bardzo fajnie powoli rośnie i ma taki zielony, żywy kolor. To jest to naprawdę fajnie ona wygląda, powolutku rośnie. Ta roślina to Staurogyne repens. No i jestem zadowolony z niej. Sprawuje się tak jak wszyscy piszą właśnie, że na trawniczek można ją przyciąć, ona się fajnie położy. No i tutaj pogestemon ten. No i oprócz tego tutaj mam jeszcze kilka zwartek. Tutaj mam jeszcze czerwone te renecki mini i ten, ale no tak rośnie, ale czasami ma troszkę glonów, trochę rośnie. A i tam z tyłu jeszcze jakaś ludwigia czerwona. A tutaj duży heniek jeszcze jest. I tutaj też na środku. I tutaj też już zaczyna ten trawniczek odbijać. Tutaj jakiś mech się wkradł. No i akwarium jest naprawdę ozdobą w tej chwili. Tutaj nawożę cały czas. Może przypomnę wszystkim, jak to wygląda to akwarium. Tutaj jest nawożenie Squaldropa, linia Professional i to codziennie dawki azotu, fosforu karbo, co 2 dni mikro i codziennie też żelazo. Tam w małej dawce i właśnie przeszedłem na takie dawki codzienne i dawkuję tutaj te nawozy codziennie i naprawdę teraz są efekty. Jeśli chodzi o CO2, to jest tutaj butla wysokociśnieniowa i taki spiek ceramiczny tam tutaj w rogu, taki UFO, już kiedyś pokazywałem. Tutaj mam małą taką butlę 1,5 kg. Jeśli chodzi o filtrację, tutaj filtr FZN-3. Tutaj na wlocie jest gąbka i tą gąbkę sobie czyszczę co tydzień. W środku jest to bardziej filtr biologiczny. Są ceramika, jest Squaldropa, Matrix i na górę dałem włókninę, co wymieniam ją też co tydzień albo co dwa, tam zależy jak jest zabrudzona. To taki bezpiecznik, żeby zatrzymać wszystkie różne drobinki. No i chyba tutaj nic więcej. No. O, najważniejsze to, a i światlówki to dwie 10-watowe Aquaela tutaj są. Jedna plant, druga zwykła, Day and Night. No i nawet wszystko się kręci. Dobra, to taka krótka wrzutka, bo naprawdę akwarium wygląda ładnie i chciałem tutaj uwiecznić to i pokazać. Trzymajcie się wszyscy, zapraszam do komentowania, subskrypcji. Na razie, cześć.